Włoska Akademia Kulinarna. Powiedziałem wiele razy, że jestem oficjalnym degustatorem oliwa. Jestem też oficjalnym degustatorem Parmigiano Reggiano i też oficjalnym degustatorem włoskiej wędliny. Ale co to znaczy być degustatorem? Trzeba zrobić kurs, oczywiście odpowiedni, i na końcu kurs zdawać egzamin. Na przykład na moje kurs o byciu degustatorem Parmigiano Reggiano pojechałem kilka razy do Reggio Emilia, siedziba konsorcjum Parmigiano Reggiano. Część teoretyczna i tam od profesjonistów nauczyliśmy się od wszystko, od analiza sensoryczna, o cały proces produkcyjny Parmigiano Reggiano i potem część oczywiście praktyczna, gdzie razem doświadczone osoby degustatorem Parmigiano Reggiano nauczyliśmy się, jak powinno smakować, ale też najważniejsze, jakie mogą być defekty, ale jak ocenić produkt. Na początku zobaczymy i patrzymy na kolor i na strukturę, potem jaki ma zapach, potem spróbujemy i zobaczymy, jaki ma smak i na końcu jakie są aromaty. I oczywiście konsystencja. Jeżeli produkt nie ma defektu i spełnia oczekiwania produkcji, idziemy do ostatniej oceny. Degustatorów nigdy ocenia produkt sam. Zawsze jest panel między osiem do dwunastu profesjonalnych degustatorów. Nieważne, jeżeli produkt mnie smakuje, ale jak degustatorem oceniam produkt według konkretnych i ustalonych parametrów. Chcecie wiedzieć więcej o ten temat albo macie jakieś pytanie? Proszę tutaj na komentarze. Ciao!